Siemano YouTube. Dzisiaj sobie poskładamy ten komputer tutaj, poukładamy kable, podpinamy. Będzie cały podpięty komputer. I to jest właśnie poradnik, jak podpiąć komputer. Zaczynamy. Dobra, jest tutaj komputer, tutaj jest jeden monitor, drugi monitor. Tutaj jest już podpięty ten przedłużacz. Do przedłużacza, przedłużacz musi być wyłączony, jak jest tak, musi być wyłączony. A jak nie macie takiego przycisku, to musi być odpięty. I teraz tak. Bierzemy kabel do internetu. Możemy sobie zejść pod. Tu jest oczywiście komputer. I sobie przekładamy tak, żeby go mieć tam u góry. Ja go sobie zrobię tak, że go tam se wrzucę. O. Przejdę sobie tu. I podpinamy tutaj do ścianki. Tylko go jeszcze muszę przeciągnąć letko. Musi kliknąć. U mnie kliknął. Schodzimy pod. Teraz tak. Bierzemy kabel. I sobie komputer tutaj. Patrzymy, gdzie idzie tutaj. O, jest. Musi kliknąć. Jest pierwszy kabel. Dobra. To teraz może zasilacz. Ja tu oczywiście mam końcówkę. No to teraz tak. Patrzymy za monitory. Tu mam tak. No to sobie to przekładamy tak. Dajemy sobie tu. Drugą końcówkę taką przekładamy na dół. Zależy, gdzie mamy komputer. Tylko tak przekładamy, żeby się nie zaplątało. Chwileczkę.
Dobra, mam tutaj tą wtyczkę. Tam idzie w dół zasilacz. I tutaj jest idealnie przełożony kabel zasilający. I go podpinamy, patrzymy, patrzymy. I jak jest ten jeden ząbek u góry, trzeba go tylko jeszcze tu przyciągnąć. Podpinamy, pyk. Sprawdzamy, czy jest podpięty. Udało się. Jest. Ja bym sobie jeszcze kabel od internetu poprawił. Także ja sobie go poprawię. Dobra, poprawiłem tutaj kabel. Jest, teraz idzie sobie tak. Chodzimy tutaj sobie. O. I teraz tak, co my tu mamy? Tu mamy do monitora kable. Tu mamy do drugiego. Do drugiego to ja podpinam jako drugi monitor. Ale teraz tak. Końcówka zasilacza. O, jest wpięte. Oczywiście przedłużacz jest trochę większy. Tu mamy bufer, tam mamy głośniki. No to zajmiemy się głośnikami. Weźmiemy sobie głośniki. Na razie tak tu postawię. Ja sobie ułożę i będziemy zaraz podpinać. Dobra, ułożyłem sobie głośniki tak, jakbym chciał. Tutaj jest kabel od głośników obydwóch. Trzeba teraz tak, do tyłu bufera sobie je podpiąć. Tylko gdzie one mają? Tutaj. Podpinamy. Jest. Dobra. Teraz zobaczmy, co kolejne by było. Można monitorem się zająć pierwszym. No to tak. Tutaj kabel. Tutaj jest ten. Tak, jak je tu, żeby je nie zaplątać, to sobie zasilający położę na buferze. Przechodzi sobie tak. Go tu sobie jeszcze przyciągnę. Spadło mi z tego, z bufera. Teraz ten kabel, który powinien iść do komputera i musi, żeby monitor działał, żeby wyświetlał obraz. Wrzucamy go tam na dół. Schodzimy na dół. Jest tutaj, rusza się. Dobra, teraz robimy sobie tak, żeby nie było jakoś zaplątane ani nic. O.
Teraz tak, ja bym sobie to zrobił tak. Tak, i ja mam tutaj, to ja muszę tak wpiąć. Wpinamy oczywiście dobrą stroną. Jest wpięty, jest git. Git majonez. Wchodzimy sobie tu do góry. I mamy tutaj drugi monitor. Mam katarek, niestety. Teraz tak, jest tutaj jeszcze zasilacz. Dokończymy z monitorem, tylko tutaj mi kable naszły na kable, ten, na zasilacz. Potem se to można ułożyć kable jakoś. Tu mi co schodzi? A tu schodzi mi dalsza część głośnika. Tu na ten moment muszę sobie tak przełożyć tutaj. Wrzucić go tam na dół. Dobra. I se go nie zaplątać, tylko tak. O. I podpinamy. Jest już drugi. Dobra. To teraz możemy się zająć no, drugim monitorem albo dalej głośnikami. Zajmiemy się głośnikami. A jeszcze jest drukarka tutaj. Dobra. Ja mam oczywiście takie kable. Tutaj jest zasilający kabel od buffera. To tak, go rozplątać, ja go rozplączę. Dobra, mam już tutaj gotowy. Odplątane, tutaj przechodzi mi tak. Inny kabel. Ale podpinamy tutaj. No nie mogę trafić, bo patrzę w kamerę. O, dobra, jest. Podpięty. Przechodzimy sobie tu, patrzymy, co my tu mamy. Ten grubszy kabel idzie do tego tutaj sterownika. On musi być wyłączony. Jest wyłączony, bo zasilania jeszcze nie włączyłem tam na dole. Także najlepiej jakby był wyłączony, czyli ja nie wiem, jakim jest teraz stanie. Dobra, chwileczkę, jest wyłączony. Ja zawsze mam wyłączony, w razie czego. Teraz to rozplątać. Dobra, rozplątałem, przerzuciłem ten kabel, tutaj sobie idzie. Jeszcze tu monitor poprawić, bo go przerzucałem między monitorami. O, dobra. Tu idzie kabel, o, który idzie do komputera. Czyli go wrzucić.
I teraz nie można się przy nim pomylić. Bo jak się ktoś pomyli, to może być czasem problem, czasem nie problem. Zależy od urządzenia nagłaśniającego. Patrzymy. Taka jaka jest kolor końcówki, jest zielony. Szukamy zielonego na komputerze, podpinamy do zielonego. Do nagłaśniania. Wychodzimy. Dobra. I teraz tak, to sobie ustawić. Przechodzi sobie tędy. Jest tak. O. Potem to jeszcze przestawię, bo ja to wolę mieć z przodu. Zaraz będzie jeszcze klawiatura to wchodziła. Ale teraz tak, możemy zająć się drugim monitorem i potem zajmiemy się tym tutaj, drukarką. Także ja sobie to tylko rozplączę. Dobra, rozplątałem. Teraz tak, ta końcówka idzie do komputera, czyli ją przerzucamy tutaj i ją od razu zrzucamy na dół, czyli przeciągamy sobie kabelek i idzie na dół. Dobra. Oczywiście patrzeć też tutaj, czy jest już zaciągnięty tak bardziej kabel. Schodzimy na dół. Jest tutaj. O. Bierzemy naszą wtyczkę i ona jest tutaj tuż obok monitora. Ją teraz sobie tu podpiąć. I teraz najgorsze, bo trzeba tutaj wejść pod to biurko i przykręcić te. Dobra, już prawie. Jeszcze trochę. Dobra, jest już jedna strona. Teraz tutaj ja muszę tak. Ja ją przykręcę i wam pokażę. Dobra, jest przykręcona już. Trzyma się, nie odleci. Wchodzimy do góry. Idziemy do kabla zasilającego. Teraz go tak bierzemy. Ja go sobie tam rzucę na dół. Spróbuję go tam jakoś upchać. Ale nie z wtyczką, gdzie? To sobie tu przełożyć. Dobra. Chwileczkę, jak ona idzie? Tu, dobra. Pyk. I jest. No i teraz drukarka.
Dobra, to teraz tak, tutaj trzeba rozplątać te kable. Teraz tak, to jest zasilający, no to go daję na bufer. A to jest kabel, co idzie do tyłu do komputera, czyli go rzucamy na dół. Jest tutaj, widzę go. Można podpiąć do którego wam się podoba z tych tu portów, USB portów. I teraz tak, zasilający. Ja sobie go zrobię tak. Zrobię go tak. Przesunę. Wiem, nie było widać przez chwilę. Nie patrzyłem w kamerę. O, no i jest podpięty. Dobra. Teraz sobie to wszystko tu poukładam, te kable. I pokażę wam, jak to wygląda. Dobra, ułożyłem już tutaj kable. Jest poukładane, wszystko powpinane. Teraz przechodzimy do... Tutaj zaraz się na biurku pojawi. Przechodzimy teraz do tych rzeczy, co teraz się pojawią. Dobra, no i się pojawiła klawiatura, myszka, kamera i takie urządzenie USB. Teraz tak. To od myszki tutaj bierzemy i do tego urządzenia USB ja sobie włożę. Możecie wy prosto od razu do komputera sobie wsadzić, ale mi będzie łatwiej przez urządzenie. Chwileczkę, nie mam drugiej ręki, a to mi będzie ciężko włożyć, tak? O, dobra, łapię, łapię, łapię. O, jest. Podpięte. Biorę. Ja sobie tutaj położę dookoła tego monitora. Przerzucę sobie tutaj. Oj, kamerę trątłem, ale zaraz ją poprawię. I zrzucamy ten kabel na dół. Dobra. Przechodzimy sobie już na dół. I teraz tak. Ten kabel to ja bym wolał do góry. Tego tylko namierzę. Tamten się rusza. Czyli ten się łapie. I on... Chwileczkę, ja staram się go tu złapać. O, jest złapany. Przeciągam. O, i mam.
To tu ułożyć. Popchać komputer. I teraz tak. Tutaj ja sobie sprowadzę na bok. I podpinamy, jak nam się podoba. Dobra, ja sobie do drugiego w sumie podepnę. Bo aż tak dużo to ja nie mam do podpięcia. Bo kamera to pójdzie, ale na tył. Teraz tak, można kamerę już zrobić. Kamera idzie, tu jest jej kabel, dobra. To bierzemy kabel od kamery. I teraz tak, szukamy znowu tego kabla. Możemy tak, do góry nawet tak dać, żeby znaleźć. I ja widzę, to jest ten. Oj, właśnie mi kamera też spadła. Ale to nieważne, że mi spadło. Dobra, ja ją tutaj tak. Ojej, wpadła mi tam. Wyciągam. Chociaż nie, nie, nie. Dla mnie to miało iść do tyłu, nie do przodu. Ja wolę kamerę mieć z tyłu podpiętą. To podpinamy do jednego. Ojej, do jednego z tych, tak jak drukarkę. Dobra, jest podpięte. Obracam sobie z powrotem komputer. Wchodzę do góry. Właśnie, kamera mi tu spadła. Bo za bardzo pociągłem kabel. O, coś takiego. I jeszcze klawiatura. Klawiaturę to ja sobie tędy wrzucę. I tak, ja sobie jej nie wrzucę już kompletnie. Tylko sobie ją tu zostawię. Ja ją już tą widzę. Łapię. Przeciągam. Przeciągłem. Tutaj jest. Złapać sobie, przyciągnąć sobie tu i właśnie, bo ona jest dłuższa z kablem, to tak tu i kabel sobie jest podpięty. Dobra, teraz tak. Tu sobie ustawić. No, weź się ustaw, nie denerwuj mnie na filmie.
No to oczywiście mnie nie słucha. Muszę to zrobić tak. Pyk, pyk. O. Teraz sobie stoi. No i stwierdzam, że już jest gotowe. Komputer już jest gotowy do startu. Kable można sobie tam ułożyć. Jak ktoś chce. Jak ktoś nie chce, można mieć bajzel. Dobra, teraz tak. Jeszcze poza tym tutorialem, jak złożyć komputer w całość, gotowy do działania. Jeszcze oświetlenie, nie? Bo nie ma oświetlenia. Także oświetlenie to ja mam tutaj. Dobra. I teraz mam tu lampę, to ja sobie ją tak daję. Tak. Se kabel tam przerzucam. Niech idzie sobie w dół za biurko. I sobie mogę podpiąć albo tutaj w dół, albo tutaj. Ja sobie go podepnę tutaj. Pyk. No i lampa już działa. O, no idealnie. Teraz tak. Ostatnia rzecz została, żeby wszystko zaczęło działać. Włączyć zasilanie. Włączyć sobie głośnik. Zobaczyć, czy monitor świeci tutaj. Zaświecił się monitor. Ten tutaj mryga. Jak mu coś tu kliknę, to on powinien się zaraz zaświecić. Ale on tego chyba nie zrobi. To ja go zgaszę i zaświecę. Nie, on cały czas mi tu mryga. Ja tu widzę. Nie wiem, czy wy widzicie. On jakby mnie nie chciał teraz słuchać. Ale dobra. Jak mnie nie słucha, to zrobię tak. Działa, klawiatura się załączyła. On. Ciekawe. Od razu zgasł. Ok, sam się załączył. Dobra. Klawiatura. Dalej lampa działa. I działa. Załącza się ten. Dobra, trzeba stwierdzić, czemu nie działa. Bo ja tu widzę, że on mi tu świeci. Nie, chwileczkę, nie świeci? Który to był?
Dobra, ja sobie zgaszę go. Zgas. Dobra. Ja zobaczę, gdzie jest problem i wam powiem. Dobra. Jak widać, już zaczął świecić, działa. Problem był tutaj. Jak wam coś nie działa, to wystarczy sprawdzić, czy nie jest poluzowane nic ani coś. Posprawdzać sobie. Problem był z zasilaczem w tym tutaj. Był poluzowany i nie chciał zadziałać. Ta można załączyć. I się powinien załączyć. O, no i proszę. Dobra, jak widać, komputer działa, załącza się, przed chwilą świecił. O, tam już przechodzi w bezpieczny ten wyłączania tryb, monitor. O, tutaj teraz też się przechodzi. Także no, jest gotowe do użytkowania. Polecam się na przyszłość. Więcej poradników będzie. Może kiedyś, może nie będzie. Ale no to koniec w sumie. Wy widzicie to 20 w poniedziałek. A tu mam cały plan tutaj. Taka linia, chwileczkę. Ta linia tutaj to jest linia odcinkowa. Kiedy są odcinki. Jeszcze tutaj, 26. Jest przekreślony tutaj w kwadracie. Dobra, także no. To koniec. Dziękuję, że byliście. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że pomogłem, jeśli ktoś potrzebował pomocy, chyba że ktoś sobie tak po prostu oglądał. Mi cały czas komunikat wyskakuje. Tutaj widzę, że mi mikrofon nie chce coś działać, a mimo to, że mi świeci na zielono. Mam nadzieję, że działał. Jak nie, to mnie słyszycie przez mikrofon tutaj w urządzeniu. Także no. Dziękuję, żegnam się. RStiago, polecam subika dać. Tak jak było w sumie też na ekranie pokazywane podczas nagrywania tego, pan montażysta to na pewno wlepił. Także ja się żegnam, RStiago, polecam dać suba, lajka, łapkę w górę, no to to samo w sumie. Nara.